Hej, hej, witam się z Wami 8 grudnia. Mamy środę. Niedługo zbieram się na autobus i jadę na zajęcia. Jako pierwsza mam ćwiczenia, te, na których tydzień temu próbowałam gorzkiego naparu. W ogóle ciekawa sytuacja, bo wczoraj na wykładzie jak weszłam, to pani się pytała, czy wszystko było w porządku, więc bardzo miłe to było z jej strony, bo powiedziała, że się zastanawiała właśnie, czy wszystko było ok. Poza tym, że mnie lekko bolał brzuch i mnie zmuliło, to było wszystko ok, tak więc tak powiedziałam pani, ale było to bardzo miłe. Dzisiaj mam bardzo duże okienko, na którym mam zamiar się pouczyć angielskiego, ponieważ jeśli wybiorę się na wieczorne wykłady, to do domu dotrę dopiero po godzinie 20, a jeszcze będę musiała umyć dzisiaj włosy, z czym też mi się schodzi. Więc plan jest taki, że jadę na zajęcia, wracam. Najprawdopodobniej będę musiała pójść do sklepu po jakieś zakupy spożywcze i pouczyć się angielskiego, a jeśli się wybiorę właśnie na te wieczorne wykłady, bo taki jest plan, ale nie wiem, co będzie wieczorem, bo rano się obudziłam z bólem gardła, dokucza mi trochę katar, wieczorem na noc miałam zatkany nos, także mam nadzieję, że nic mnie nie rozłoży. No i tyle. Będę się odzywała do Was później. Wczorajszy vlogmas wyszedł dziś rano, ale był bardzo krótki, co jest tam właśnie wyjaśnione. No i mam nadzieję, że obejrzeliście, a jeśli jeszcze nie widzieliście poprzednich vlogmasów, to zapraszam. I tyle. Dzisiaj biorę swoją ogromną torbę z racji tego, że jest zima i żeby pani nie nanieść mokrego śniegu, to muszę wziąć butki na zmianę, muszą się zmieścić, oprócz tego fartuch. A tutaj chciałam Wam pokazać taki organizerek do torebki. Mój jest w kolorze różowym, ale tego oczywiście w środku torby nie widać. Za to on jest mega taki funkcjonalny, ma mnóstwo różnych przegródek, mniejszych, większych. Tutaj mam chusteczki, tutaj jest rozpinana kieszonka jedna i druga. Tu mam żel taki do rąk, a w środku mam zeszyt, piórnik i taki organizer, w którym mam okulary, portfel i jeszcze zmieściła się mała woda. I ten organizerek ma takie uszy i po prostu go sobie chowam na dnie torebki. Przez to, że on jest taki teraz wypełniony i stabilny, to właśnie też będzie ustabilniał, usztywniał dno torebki. Więc Wam pokazuję, on jest z AliExpress i naprawdę jest super. No mówię, tego w torebce nie widać, że on jest różowy, ale może z perspektywy czasu wybrałabym inny kolor. Na pewno są inne kolory do wyboru i ja już go zamawiałam bardzo dawno temu, ale on jest naprawdę fajny. A tutaj możecie też sobie go zmniejszyć tak spinając, jeśli jest Wam niepotrzebny taki duży. Mi tutaj na spokojnie się wczoraj zmieściły jeszcze dwa zeszyty i to wszystko, co tu mam. Także fajne rozwiązanie, taki organizer do torebki. Wszystko jest w jednym miejscu po prostu i łatwo jest to znaleźć. Znowu ta słodka czekoladka. Hejka, jest godzina 16, wróciłam do domu na to okienko. Natomiast po zajęciach pojechałam do Lidla. O Jezu. Po zajęciach pojechałam do Lidla, bo chciałam kupić sobie pieczywo jakieś i tutaj blisko siebie mam Stokrotkę, a ja bardzo nie lubię Stokrotki. Więc jeśli miałam taką możliwość pojechać od razu do Lidla, to właśnie tak zrobiłam. Plan był taki, żeby się uczyć angielskiego w tej przerwie. Niestety nie wyszło. Jest w ogóle mega zimno na dworze dzisiaj i mi ogólnie jest mega zimno. Jak wstałam, to nie czułam się najlepiej. Generalnie jest lepiej, ale mam taką niemoc i tak mi się nie chce iść. Za około pół godziny musiałabym wyjść na wykłady, które zaczynają się o 17, kończą o 19:30, bo to są dwa wykłady. I do domu wrócę na jakąś 20. Jak o tym myślę, to zastanawiam się mocno, czy iść na te wykłady. Natomiast chyba pójdę. Wróciłam do domu, zrobiłam sobie herbatę owocową, wypiłam połowę, jeszcze mi zostało. Zjadłam makaron z pesto, z suszonymi pomidorami. I tak, w Lidlu kupiłam 3 bułki z ziarnami i jedną bułkę zwykłą. I wzięłam sobie zupkę chińską, bo miałam na nią ochotę, na tą, konkretnie tą kimchi z Vuittona. Wzięłam żel pod prysznic.
Taki Lidlowy. Miałam kiedyś wersję z niebieskim jakby zamknięciem, a teraz wzięłam tą, bo mi się kończy żel pod prysznic Isane. Oprócz tego wzięłam sobie dwa banany, dwa małe super słodkie bleczki i one mają jakby więcej, Boże, więcej mają kofeiny niż taka standardowa puszka i one są właśnie dostępne w Lidlu i są super. I oprócz tego wzięłam swoje dwa ulubione, ukochane sosy do makaronu, czyli te. Róbcie screeny, polecanko, są mega pyszniutkie. I wychodziło, że tam 40% taniej na drugą sztukę, jak się właśnie brało dwa. Więc mega fajnie się złożyło, że pojechałam do Lidla, bo bardzo, bardzo lubię te sosy. To są moje ulubione sosy dotychczas do makaronu. Więc tak, ja się wybiorę chyba właśnie na te wykłady, jednak pójdę. Jeszcze się skonsultuję z koleżanką, czy idzie, ale mam nadzieję, że tak. Totalnie mi się nie chce, za oknem jest już ciemno, jest zimno, jak będę wracała, będzie jeszcze gorzej. W sensie ciemniej już nie będzie chyba. Nie wiem, bo mam zasłonięte rolety, ale na pewno będzie zimniej i będzie późno. A jak wrócę, to idę myć włosy i już wiem, że mi się nie będzie chciało. Także tak, dzisiaj były fajne zajęcia na ćwiczeniach, co mogliście widzieć w urywkach, ponieważ koleżanka pomogła mi nagrywać, więc bardzo Ci dziękuję. I tyle. Odezwę się później i zmontuję tego vlogmasa, żeby Wam go jeszcze dzisiaj opublikować. Idę już na MPK. Cała strasznie mi się nie chciało, strasznie. Ale posłuchałam sobie świątecznych piosenek i trochę tak się, no wiecie, już takiej nie mam zamuły. Ale generalnie, jak mogliście widzieć przed chwilą, zmieniłam kurtkę na cieplejszą. I w sumie teraz jest mi ciepło, tylko jeszcze nie mam rękawiczek, ale zaraz sobie założę. Idę już na miejską komunikację i jadę na wykłady. Okej, jestem już w domu, jest godzina 20, na dworze było mega, mega zimno. Zrobiłam sobie zupkę chińską, na którą miałam ochotę i którą dzisiaj kupiłam, ale okazało się, że taką mam w domu. Trudno. Także podstawowe jedzenie każdego studenta i studentki. Oczywiście żartuję, ale miałam ochotę, więc sobie zrobiłam. Wcześniej jadłam normalnie, w sensie obiad, makaron, więc spoczko. Ogólnie będę się z Wami już żegnała w dniu dzisiejszym, bo był długi, intensywny i jestem zmęczona, a jeszcze w planie mam na pewno zajrzenie do angielskiego. Idę zaraz też umyć włosy, ogarniać już w piżamę i powoli do spania. <clears throat> Zobaczę, czy jutrzejszy vlogmas wyjdzie, czy będzie połączony z czwartku i piątku na przykład, ponieważ jutro ogólnie mam tylko jedno zajęcie i więcej czasu to będzie czas wolny. Na pewno będę chciała się skupić na dwóch sprawozdaniach, na notatkach, więc jeszcze troszeczkę tego mam, ale jakoś sobie dam radę. Najważniejsze jest teraz tylko pójść jutro na angielski, dowiedzieć się, czy zdałam poprzednie kolokwium i zaliczyć poprawę poprzedniego, w sensie jeszcze wcześniejszego. Mam nadzieję, że uda mi się to z powodzeniem zaliczyć. Generalnie w tym tygodniu no, miałam już kilka powodzeń, nawet udało mi się zdobyć piąteczkę, z której jestem bardzo dumna, ponieważ się na tego kolosa uczyłam. <laughs> Więc no, jestem z tego zadowolona. I miałam też inne kolokwia. W sumie to dostałam dwie piątki i jedną trójkę. Ale to był kolos niezapowiedziany, więc i tak jest nieźle. Będę się z Wami już żegnała, ponieważ chcę zmontować, opublikować dla Was tego vlogmasa. Także widzimy się jutro lub pojutrze, ale na pewno w następnym vlogmasie. Dziękuję za spędzony ze mną czas i obejrzenie tego filmiku. Jeśli macie ochotę, to zapraszam i odsyłam na mojego Instagrama beauty.strefa, tam będziecie na bieżąco i dziękuję za oglądanie.